Kolejny dzień z jedzonka vlog. Dzisiaj pokażę Wam po raz kolejny, co sobie zjem na śniadanko, na obiad, na kolację. No i w międzyczasie będzie jakaś przekąska do tego. Ale najpierw łyczek wody. Trzeba uzupełnić bidonik. Mam go drugi dzień i nigdy w życiu mi się tak picie wody nie podobało jak teraz. To jest dziwne, że tak naprawdę wystarczy kupić bidon lub coś takiego i od razu człowiek zmienia podejście. To wszystko siedzi tutaj w głowie, to jest tylko i wyłącznie od tego. Pierwszy posiłek na dziś to będą tosty. Po prostu ja uwielbiam jeść tosty. Z racji tego, że jestem na redukcji, dzisiaj przez cały dzień mam do zjedzenia około 1800 kilokalorii, ale najpierw jeszcze ogarnę sobie parę rzeczy na laptopie i dopiero pójdziemy zjeść śniadanko. Także widzimy się za pół godziny? Może być? <laughs> Krok pierwszy to pewnie chleb tostowy. U mnie pszenny. 4 kromeczki, no bo robimy 2 tosty. Cyk i chowamy. Od razu sprzątamy stanowisko pracy, rozkładamy i delikatnie smarujemy masełkiem.
Tym sprzątaniem to mi się podoba.
<laughs> O, tak was ustawię i będzie czadowo, będziecie widzieć moje łapki. Troszkę masełka tu, troszkę masełka tu. Jak masełem posmarowane, to teraz dajemy sera. U mnie to jest cheddar. Zwykle biorę ser ten proteinowy, ale że miałam ochotę mega na cheddar, no to tym razem zakupiłam sobie właśnie taki. Jeden plaster. No. <laughs> Połówka tu, połówka tu i do lodówki. Czas na szyneczkę. Zazwyczaj też biorę szynkę z kurczaka, ale tym razem miałam ochotę na taką, więc wzięłam sobie taką. To nie jest takie, że żreć tylko kurczaka. Zamykamy, hop. Przykrywamy kanapencję. I co? Do tostera. Swoją drogą takie pytanie. Wy na toster taki do tostów, w sensie takich jak ja robię, mówicie toster czy opiekacz? Czy na ten drugi toster, gdzie się robi grzanki, mówicie toster, a na to mówicie opiekacz? Bo ja w sumie na jedno i na drugie mówię toster. Możecie napisać w komentarzu, jak wy mówicie. Żeby było troszeczkę bardziej barwnie, ja w ogóle tak kocham warzywa, że ja zawsze do jakiegoś posiłku muszę mieć warzywa, jeżeli jest to posiłek na słono. Pokroimy to w paski lub w kostkę, zobaczymy, jak mi się zachce. Pomidor jednak pójdzie na ćwiarteczki. No i pół talerza warzywek i aż to wygląda tak, jak powinno. Przyprawa do sałatek najlepsza. Daję jeszcze łyżeczkę majonezu w wersji light. Lubię ten z Kauflandu, lubię roślinny, ten kielecki też jest fajny i lubię wegański z Biedry. Także szczerze mówiąc, wszystkie trzy są naprawdę mega fajną opcją, jeżeli chodzi o odchudzoną wersję majonezu. Sprawdźmy, co tam u nich. No, zrobione elegancko. Talerzyk bierzemy. Wybaczcie za tego arbuza tutaj, ale tata jeszcze na kompostownik nie wyrzucił. Jeden tościk, cyk, drugi tościk, cyk. W takim posiłku mamy około 700 kalorii, 54 gramy węglowodanów, 35 gramów białka i 39 gramów tłuszczy. Więc tak naprawdę tłuszcze na cały dzień mam praktycznie zjedzone, także kolejne moje posiłki będą mocno niskotłuszczowe. Przynajmniej się postaram. Ale co zjem potem, to jeszcze Wam teraz nie powiem, bo teraz myślę o tym, żeby już zjeść te tosty. Bierzemy się za jedzonko, siadam do pracy i widzimy się potem.
I jeszcze oczywiście kawka na mleku bez laktozy. Cyk, no bo jak to tak? Robimy drugi posiłek na dziś. Z racji tego, że pierwszy był mocno objętościowy kalorycznie, to ten będzie troszeczkę ubogi, tak jak mówiłam, muszę. Ale to może nawet lepiej, bo zaczęło się tak ciepło robić na dworzu, że tak szczerze to nie mam ochoty na nic takiego mega dużego. Wysokobiałkowy serek wiejski, pudding proteinowy, arbuzik i ta czekolada od KFD z dodatkiem białka. Podejrzewam, że damy około 10 gram, nie więcej, bo mi tłuszcze na to nie pozwolą po prostu. Zaraz zobaczymy, czy ją w ogóle dodamy. Pudding, cyk. Zawsze zostawiam sobie, no zaraz sobie wybiję oko albo do nosa sobie tą łyżeczkę włożę. Zawsze zostawiam sobie taką łyżeczkę, żeby samego go zjeść po prostu. On jest tak dobry, że o Jezus. Serek, cyk. I do osobnej miseczki wkrajam arbuza, dlatego że nie chcę, żeby ta cała woda z arbuza przeszła mi do tej super, mega pysznej konsystencji. I teraz sobie wprowadzę to wszystko w aplikację i zobaczymy, czy mi starczy tych tłuszczy na czekoladę, ale ja już czuję w kościach, że nie, <laughs> więc się nawet na to nie nastawiam. Jestem jasnowidzem, nie wystarczy. W każdym bądź razie drugi posiłek prezentuje się tak, że nie wygląda, ale smakuje i to jest przede wszystkim najważniejsze, prawda? W tej oto papce razem z arbuzem mamy 450 kilokalorii, 41 gramów węglowodanów, 52 gramy białka i 9 gramów tłuszczy. Miało być nisko z tłuszczami, to jest nisko z tłuszczami. Jem drugi posiłek bez czekolady. Nie ucieknie mi ta czekolada, zjem se jutro po prostu. Zjem ten posiłek i ogarniam się już na angielski. W ogóle widzicie, jakiego ja mam tu pryszcza wielkiego? Ja nie wiem, skąd on się wziął, nie mam zielonego pojęcia, <laughs> naprawdę. Normalnie na pół czoła. Druga głowa mi rośnie, serio. <laughs> Trzeci posiłek mango, dlatego że nie mam ochoty marnować kalorii, bo chcę sobie zrobić dobrą kolację. Więc obieram ze skórki i będę sobie szamać. Mega lubię mango. Ja ogólnie jestem owocolubna, słodkolubna. I potem pokażę wam, jaką kolacyjkę sobie machnę dzisiaj. Ach, jem mango, a już myślę o kolacji. Jak żyć? Być kobietą jest naprawdę ciężko czasami. Szczególnie w tych dniach przed miesiączką. I w tym oto właśnie momencie został nam ostatni posiłek na dziś. Tortilka z kurczakiem i warzywami. Także no, 1800 kalorii to jest malutko. Dobra, te włosy mi powychodziły na boki. A, nieważne, robimy jedzenie, nie trzeba wyglądać przy robieniu jedzenia. Ja was sobie tylko tutaj ładnie ustawię i robimy. Ogórki, czerwona cebula i pomidorek. Bierzemy kosę i działamy. Teraz obieraczka i atakujemy ogóreczki. Powrót do kosy i ciachamy.
Zmiana deski i czas na mięsko. Patelnię rozgrzewam. Odrobina oleju. No, niezła odrobina. Ja pierdolę, ja zawsze tak przeleję, no. Nie, ja po prostu nie będę tego komentować nawet, dobra? Mięsko już nam się smaży elegancko. A ja się właśnie skapnęłam, że uwaliłam moją białą bluzę ketchupem. Bez komentarza znów. Już nawet nie chce mi się jej ściągać. Jak ją już upieprzę, to całą. Ona i tak już tutaj fluidem jest uwalona. Wyciągamy jedną pełną ziarnistą tortillę z opakowania. Cyk, mozzarellka. Pomidor, ogórek, cebulka, mięsko, cyk i keczupik. Teraz to zawińmy na pół. Nie będę tego zawijać, złożę to na pół po prostu. Wrzucam do opiekacza. Tam w opiekaczu się piecze, a ja sprzątam. Tara! W takiej porcji troszeczkę mi się rozdupcyło, ale nieważne. Mamy 460 kilokalorii, 40 gramów węgli, 40 gramów białka i 14 gramów tłuszczy. Podsumowując dzisiejszy dzień i dzisiejsze jedzonko, delikatnie kalorie przekroczyłam, dlatego że wyszło mi 1840 kilokalorii. Jeżeli chodzi o makroskładniki, to je napiszę Wam tutaj na dole, jak to wyszło mniej więcej. Wiecie, nie popadajcie też ze skrajności w skrajność. Jeżeli któregoś dnia przekroczycie delikatnie kalorie, nic się nie stanie. Naprawdę, nie wariujcie też pod kątem samego liczenia kalorii, bo to też jest mega niezdrowe dla głowy. Często wtedy rozpoczynają się właśnie zaburzenia odżywiania, tak jak miałam też ja, że ważyłam dosłownie wszystko co do 1 grama. Tak nie robimy. Tak wygląda kolejny dzień z mojego jedzonka. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Wbijajcie sobie na moją stronkę, jeżeli chcecie rozpocząć ze mną współpracę. Wbijajcie na mojego Instagrama, na mojego TikToka i widzimy się w następnym vlogu. Następny vlog to już będzie ostatni z tej serii challenge'u, ale spokojnie, potem też będą vlogi, może troszkę rzadziej, ale na pewno będą. Mua! Całuję mocno, pa pa!